Gdy modlimy się z Maryją, niebo się przybliża. Przygotuj się na pokój. Witaj w serii Modlitwa z Maryją. Maryjo, Matko, która wszystko zachowuje w sercu. Dziś hałas świata mnie przytłacza. Zbyt wiele głosów, opinii, wymagań i lęków. Wszystko wydaje się pilne, wszystko domaga się natychmiastowych odpowiedzi. Ale gdy patrzę na Ciebie, widzę spokój. Widzę ciszę, która uczy. Widzę kogoś, kto usłyszał słowo i nie pobiegł, by je ogłaszać, ale by je przyjąć, rozważać i czekać. Maryjo, naucz mnie żyć w ciszy bez rozpaczy, aby nie uciekać od niej jak od bólu, lecz objąć ją jak źródło mądrości. Niech w ciszy usłyszę głos Boga, a nie tylko echo moich wątpliwości. Twoje życie było pełne ukrytych chwil. Nazaret nie miał sceny ani tłumów, a jednak to tam Bóg rósł w tobie. W zmywaniu naczyń, w dzieleniu się chlebem, w małych i anonimowych gestach twoje serce stawało się coraz bardziej pełne nieba. Maryjo, Matko owocnej ciszy, pomóż mi zrozumieć, że nie muszę niczego udowadniać, by być kochanym, ani być widzianym, by być wartościowym. Niech zrozumiem, że Bóg mówi w prostocie i objawia się w szczegółach codziennego życia. Niech zewnętrzny hałas nie odbiera mi pokoju wewnętrznego i że nawet w chaosie potrafię wejść w modlitwę. Ileż to razy próbuję się tłumaczyć przed ludźmi, a Ty, Maryjo, wybrałaś drogę zawierzenia. Gdy Cię nie rozumiano, milczałaś. Gdy Cię oceniano, ufałaś. Gdy nie dostrzegano Twojej wartości, zjednoczyłaś się z Bożą ciszą. To tej mądrości dziś pragnę. Mądrości, by mówić, gdy trzeba, ale milczeć, gdy Duch Święty tak prowadzi. Mądrości, by rozróżnić próżność od misji. Mądrości, by nie zagubić się w oczekiwaniach innych, lecz pozostawać wiernym temu, czego Bóg ode mnie chce. Matko ciszy, która przemienia, idź ze mną w dniach, gdy dusza krzyczy, ale usta muszą milczeć. W dniach, gdy serce jest zmęczone tłumaczeniem się, a jedynym pragnieniem jest Twoje spokojne ramiona. Bądź przy mnie w ciszy nocy, w pustce oczekiwania, w ukrytym czasie, gdy Bóg działa w sekrecie. Maryjo, naucz mnie, że cisza to nie brak, ale głęboka obecność. Abym potrafił zachować obietnicę, czekać na właściwy czas i ufać, że Ojciec nigdy się spóźnia. Amen.